Siema, witam was w kolejnym odcinku z serii Opuszczony Rolnik. Trochę czasu minęło od ostatniego odcinka i zdążył spaść śnieg. Powiem wam, że rekordowe opady śniegu w tym roku, bo jest go od groma. Zobaczcie, jak dużo go spadło. Będę musiał odśnieżyć podwórko, bo busem nie wyjadę. Dobra, to palimy Zetora i jedziemy po pług. Oj kurde, zapalić nie chcę, ale nie ma co mu się dziwić, w końcu jest strasznie zimno. I w końcu załapał. Dobra, skoro odpalił, to jedziemy odstawić ten pług i jechać pożyczyć pług do śniegu. Patrzcie, jak ślisko jest. Ja skręcam, a on jedzie gdzieś prosto. Dobra, odczepione, to jedziemy. Dzwoniłem do typa z lokalnej agromy i pozwolił mi pożyczyć pług do odśnieżania, bo go nie ma dzisiaj w pracy. Ale powiem wam, zimna w tym roku do rekordowo śnieżna. Ciekawe, czy Zetor da sobie radę z tym pługiem. Widzicie, jak jest ślisko, ciężko jechać prosto. Dobrze, przynajmniej, że asfalt jest odzież o mi. Powiem wam, że przydałaby się jakaś bardziej komfortowa kabina, bo tu w puszce to głośno i zimno, bo to ogrzewania nie ma, a w lato znowu ciepło, bo nie ma klimatyzacji. Przydałaby mi się jakaś 60 z naglakiem. Dobra, zajeżdżamy, podpinamy pług i lecimy na pole. Kurde, na pole, co ja gadam, jedziemy na podwórko odśnieżać. No wątpię raczej, że Zetor da sobie radę z tym pługiem, w razie co pożyczę ciągnik od sąsiada.
No i lecimy do domu, napiszcie hashtag zima, a przypnę wam serduszko. Zauważyłem ostatnio, że strasznie spadły mi zasięgi na filmach. Proszę was o to, aby napisać jakikolwiek komentarz. Żeby ten film lepiej się nie zapomnijcie również o lajku i subskrypcji z dzwoneczkiem. Was to nic nie kosztuje, a mnie motywuje do nagrywania coraz to lepszych filmów. Kurde, no Zetor nawet siły ruszyć nie ma. Dobra, nie ma szans. Idę zapytać sąsiada, czy nie pożyczy mi ciągnika. Witam sąsiada, co tam sąsiad porabia?
Ano wystawiłem tą Sipmę i tak na nią patrzę i chyba ją sprzedam i kupię coś wydajniejszego, jakąś pasówkę czy coś. A ty co ode mnie potrzebujesz?
Ano potrzebuję ciągnika pożyczyć, bo chciałem podwórko sobie odśnieżyć, mam nawet pług, ale no Zetor nie ma siły.
No dobra, bierz tego same, ale Sipmę mi tu odepnij, ale umowa jest taka, przyjedziesz do mnie i mi też odśnieżasz podwórko, okej?
Dobra, to później przyjadę. Dobrze, że się udało, bo bym musiał łopatować. Kurde, tu płot jest, a myślałem, że tędy wyjadę.
Chyba przyjechałem niechcący po płocie, no kurde, nie widziałem, tylko tak zasypany, ale chyba nic się nie stało, to idziemy dalej. Fajne te same, co nie może, takiego bym musiał sobie kupić zamiast jakiegoś Ursusa, wygodniejsze, bardziej od Ursusa, klima jest, radio też, no i cicho w kabinie, ale pewnie dwa razy droższe od Ursusa, albo i lepiej. Napiszcie, co o tym sądzicie w komentarzach. Dobra, dam wam timelapse, bo trochę zejdzie z tym odświeżaniem.
Dobra, w miarę odśnieżone, to wsiadam w busa i jedziemy na złomowisko kupić przyczepy. Dobra, zajeżdżamy. O, widzę złomowisko niepodśnieżane. Dzień dobry, ja dzwoniłem do pana w sprawie tych dwóch autosanek.
Witam, ale zasypało śniegu, co a propos tych autsanek, to stoją tam przy 60, weź wyjedź nią, to sobie lepiej obejrzysz.
Kurde, trochę doszło tego złomu od tego, co ostatnio tu byliśmy. Dobra, palimy tego grata i jedziesz. Ale ładnie odpaliła, widać, że silnik zdrowy. Co wymyślicie, może kupić ją ładnie, odmalować kabinę, wstawić i tura założyć? Kurde, chyba ją nie odjadę.
Dobra, do widzenia panu, do jutra przyjadę swoim ciagnikiem, to je wezmę.
No dobra, na razie.
Dobra, palimbusa i jedziemy. Pojadę sprawdzić na moje pole to zaorane, zobaczyć, czy lata bokiem mój but. Opatrzcie temu typowi, co sprzedałem gospodarstwo. Już wyburzył chlew i oborę, został tylko dom. Ciekawe, co tu będzie budował. Dobra, w ogóle to nie lata bokiem, to jedziemy do Sobolewo Kolonii, zapytać się handlarza, czy nie chciałby ode mnie tego zielonego Zetora kupić.
Napiszcie w komentarzu, ile mogę sobie wołać tysięcy za tego zielonego Zetora, jest w pięknym stanie, no i w sumie to klasyk już. Co niemało już takich jest na chodzie. O kurde, nie wyhamuję, a!